Urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, ale ten film jest też o moich starszych i młodszych, o dekadę czy dwie, koleżankach i kolegach.
Tudum. Tudum dum tudum. Tudum dum tudum. Tudum tudum dum.
Mieliśmy wspaniałych rodziców, którzy dbali o nas jak mogli i jak umieli. No cóż, wedle dzisiejszych standardów tworzyli rodziny patologiczne. Na szczęście oni tego nie wiedzieli. My także nie wiedzieliśmy, że rośniemy w rodzinach patologicznych. Prawie wszyscy. Bo tylko nieliczni nie puszczani byli na trzepak czy do wspólnej piaskownicy. Tylko musieli grzecznie, samotnie siedzieć na kocyku. Dziś chyba się za to mszczą. Tata pracował, a mama zajmowała się naszym wychowaniem. Ale jeśli też pracowała, to była babcia lub żłobek i przedszkole. Tam wszystko było wspaniałe, prócz przypalonego mleka i szpinaku na obiad. Na podwórku było boisko, zamieniane zimą na lodowisko, śmietnik i trzepak. Czy trzeba było czegoś więcej? Wszyscy należeliśmy do osiedlowej bandy, która toczyła boje z bandą z sąsiedniego osiedla. Byliśmy podobnie ubrani, nikt specjalnie nie wyróżniał się. Biegaliśmy po gruzach starego miasta, po budowach nowych osiedli i po rusztowaniach. Mama nie drżała ze strachu, że się pozabijamy. Jak ktoś się skaleczył, to ranę polizał i przykładał liść babki.
Tam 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 tarararuram. Tararararum.
Nikt nie latał za nami z czapką czy szalikiem, nie patrzył, czy się spociliśmy. Na przeziębienia były przepisy babci. Mleko z miodem i czosnkiem, syrop z cebuli, herbata z malinami, a w ostateczności smarowanie spirytusem i bańki. O alergii czytało się tylko w książkach.
Tam tam tam
Nie było prywatnego przedszkola. Nikt nas nie uczył angielskiego. Rodzice nie martwili się, że będziemy opóźnieni. Do szkoły szliśmy w wieku siedmiu lub sześciu lat i każdy musiał dać sobie radę. Cierpliwi nauczyciele nauczyli nas składnie czytać i bezbłędnie pisać. Musieliśmy znać na wyrywki tabliczkę mnożenia, gramatykę i ortografię. Wtedy nikt nie znał pojęcia dysleksji, dysgrafii, dyskalkulii i temu podobnych. Pani od geografii wymagała, by każdy znał na pamięć wszystkie stolice świata, a pani od polskiego kazała uczyć się wierszy. Gdy ktoś nie umiał, dostawał linijką w łapę, a gdy poskarżył się rodzicom, od ojca dostawał drugi raz. Jakoś nie przychodziło mamie do głowy iść do szkoły na skargę. Nauczyciel był autorytetem nie tylko dla nas. Największych łobuzów straszono poprawczakiem, ale kto by tam się bał? Nikt nie odprowadzał nas ani nie odwoził do szkoły. Biegaliśmy do niej sami lub z kumplami z kluczem od domu na szyi. Nie było zwolnień z W F u, bo to były najbardziej lubiane zajęcia. Prawie wszyscy byli szczupli, sprawni i świetnie wygimnastykowani. Najbardziej w szkole nie lubiliśmy gorącego mleka i dentystki. W wakacje biegaliśmy na łąkę i do lasu, jedliśmy niemyte jagody i poziomki, nie martwiąc się, czy nasikał na nie lis albo sarna. Z drzew zrywaliśmy kwaśne jabłka i nikt ich nie mył. Piliśmy ciepłe mleko wprost od krowy i wodę ze strugi. A gdy pajda chleba spadła na ziemię, wystarczyło zdmuchnąć nadmiar piasku.
Pam ba ba da ba dum pam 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 ba ba da ba dum pam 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 ba ba dum pam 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 ba dum.
Ze starszym kolegą szliśmy na cały dzień na basen. Jeden od drugiego uczyliśmy się pływać. Nikt nie utonął, a mama opowieści o tych wyprawach przyjmowała ze spokojem.
Ba ba da ba dum pam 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 pa ba dam pam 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 pa dam pam pa ba da ba dam.
Do zabawy mieliśmy siebie nawzajem. Graliśmy w klasy i w gumę, bawiliśmy się w podchody i chowanego. Scyzoryk służył do gry w pikuty, a pistolety na kapiszony do zabawy w wojnę. Skakaliśmy z szopy na górę piachu i graliśmy do upadłego w nogę. Niektórzy jeździli z harcerzami na obóz, spali pod gołym niebem w lesie. Mama nie martwiła się, że zje go wilk.
Mówiła, ale miała na myśli materiały, a nie ludzi. Tak. A nie pamiętasz, jak mi nad morzem włosy wypłowiały?
Jedyny czas przed telewizorem to dobranocka. Ciekawsze od niego była karuzela i strzelnica, zabawa na torach tramwajowych, a najbardziej kino, do którego bilet kosztował pięć złotych. Czytaliśmy Świat Młodych i Dookoła Świata i prawie wszystkie lektury. Z gazety wycinaliśmy komiksy w odcinkach. Zbieraliśmy historyjki obrazkowe z gum do żucia. Może nie wszyscy poszli na studia, ale wszyscy zdobyli zawód. Do dziś mamy wielu przyjaciół, wiedzę i umiejętności. Uśmiechamy się do siebie i pozdrawiamy. Umiemy się uczyć, więc nie straszny nam jest komputer, internet i Facebook. My, dzieci wychowane na podwórku i biegające z kluczem na szyi, wdzięczni jesteśmy naszym rodzicom za to, że nic nie wiedzieli o patologii rodzin i o tak zwanym dobrym wychowaniu.